Cześć wszystkim! W dzisiejszym odcinku opowiem Wam o moim ulubionym miejscu do treningów, czyli domowej siłowni. Pokażę Wam, jak S T W O R Z Y C idealna przestrzeń do ćwiczeń w swoim domu, jakie sprzęty warto mieć oraz jakie ćwiczenia można wykonywać, aby osiągnąć najlepsze rezultaty. Zdradzę też kilka moich sprawdzonych trików, które pomaga Wam zmotywować się do regularnych treningów. Zaczynajmy! Dedi tkanki dekoracyjne sufity. Instrukcje dotyczące instalacji sufitu tkaniny stwórz przytulne i nowoczesne wnętrze we własnym domu, a w ogóle wydawanie. Dom z szalunki nieobsługowej, technologia budowlana, domy drewniane lub cegły słusznie mają armię fanów. Ale ze wszystkimi. Czy można umyć tapetę i jak to zrobić dobrze materiał hotelowy tapety, którego konsumenci wkrótce odmowia, chociaż. Zera głosy głos. Głos przeciwko. Aby wyglądać pięknie, zaostrzone, młode i energiczne, wcale nie jest konieczne regularne w klubie fitness lub siłowni. Wystarczy wyposażyć siłownię w domu i zaangażować się w radość z ciała i duszy w dowolnym momencie wygodnym dla ciebie. Domowa siłownia jest mądrym i praktycznym rozwiązaniem dla każdej osoby, która ceni swoje zdrowie i dąży do fizycznej doskonałości. Czemu? Nie jest tajemnica, że aby osiągnąć znaczące wyniki, sport powinien być systematyczny. Czy to zawsze możliwe, biorąc pod uwagę współczesny rytm życia? Prawie wcale. Przez czas często nie wystarcza nawet dla zwykłych codziennych pracowników i obowiązków domowych, nie wspominając o takim luksusie jak samowystarczalność. Osobiste centrum fitness w domu lub mieszkaniu jest nie tylko przydatne, ale także opłacalne, spędzanie raz na symulatorach i sprzęcie sportowym, przez wiele lat nie będziesz musiał myśleć o zakupie, daleko od taniej, subskrypcji klubu sportowego. Przed zrobieniem domowej siłowni musisz przemyśleć wszystko, co najmniej, od wyboru miejsca po elementy dekoracyjne. Tylko w ten sposób aktywność fizyczna będzie z przyjemnością, a nie w jakiejś służbie przed okresowo toczącymi się wyrzutami sumienia. Wybór idealnej lokalizacji idealnie wskazane jest, aby zabrać osobny pokój pod domowa siłownia, a jego obszar powinien wynosić C O najmniej dziesięć metrów kwadratowych. Jeśli mieszkasz w prywatnym domu, weranda będzie dla niego najbardziej udanym miejscem, dzięki okazji do zorganizowania dobrej wentylacji. Kiedy łatwo oddycha, jest podwójnie przyjemniejszy. Ponadto strych jest również dobrym opcją. Ale ogólnie rzecz biorąc, domowa siłownia może być zorganizowana w każdym pomieszczeniu z oknami, jeśli w pokoju występuje normalny przepływ powietrza, będzie łatwo w nim trenować. W dusznym pokoju bez okien zmęczyj się bardzo szybko, poczujesz ciągły dyskomfort. Nie trzeba dodawać, że w takim środowisku entuzjazm jest bardzo szybko zdezorientowany. Wykończenie i projekt domowej siłowni ściany ściany domowego minispaulu muszą być przepuszczalne pary.
Wyjaśnia to fakt, że w pomieszczeniach takiego planu, zaprojektowany nawet dla dwóch lub trzech osób, nieuchronnie gromadzenie pewnej ilości wilgoci. Jeśli powierzchnia zostanie wykończona plastikiem lub płytkami, powstanie na nich kondensacja, a taka atmosfera jest daleka od zdrowia. Dlatego wskazane jest dawanie preferencji dla materiałów takich jak tynk kolorowy, tapeta lub korka. Pietro podłogę na siłownię domowa powinna być wyznaczona wygodna, niezawodna, z dobra izolacja dźwiękowa. Podłogi złożone nie będą działać jednoznacznie. Zalecamy, abyś to zrobił, wyposaż pływający jadnik, położ wysokiej jakości dźwiękoszczelne podłodze, jako powłokę wykończeniowa użyj korka lub dywanu na grubej podstawie. Rozwiązania kolorowe dla domowej siłowni według obserwacji medycznych na najbardziej korzystny trening wpływa jasnozielony, niebieski, kremowy, lekki bez i szary. Wskazane jest ich użycie podczas tworzenia wnętrza domowej siłowni. Światło oświetlenie w centrum fitness domowym powinno być wyłącznie górne. Pamiętaj, żadne kolorowe lampy nie sa tylko przyjemnym białym światłem. Akcesoria i meble na siłowni z pewnością powinno być lustro. W razie potrzeby jedna ze ścian można całkowicie odzwierciedlić, jest pięknie, a ponadto wizualnie rozszerza przestrzeń. Lustra powinny być umieszczone w taki sposób, aby trening mógł dojść do stojaków bez serca na pełnej wysokości. Warto jednak zauważyć, że lustro we wnętrzu siłowni nie jest w żadnym wypadku atrybutem samozadowolenia, ale motywatorem do prawidłowego wykonywania ćwiczeń, monitorowania osobistych postępów. Warto wiedzieć. Daleko od lustra na siłowni powoduje przyjemne emocje. Podczas jednego z badań psychologicznych stwierdzono, że kobiety cierpiące na otyłość postrzegały swoje refleksje w procesie wykonywania ćwiczeń wyjątkowo negatywnie. W rezultacie ich zainteresowanie sportowe i pozytywne nastawienie nagle zniknęły. Dlatego należy zawsze wziąć pod uwagę decyzję o instalacji luster na siłowni, biorąc pod uwagę życzenia wszystkich członków rodziny. Niezbędne rzeczy w centrum Fitness Home S A również, wieszaki na ręczniki, ubrania, krzesła z pleców, stoł dla wszystkich rodzajów rzeczy, butelki wody, szklanek, telefonu komórkowego i tak dalej. Skale elektroniczne lub mechaniczne, zegar Science. Jeśli pod siłownia wyznaczono duży pokój, możesz zainstalować stolik kawowy i skórzana sofę na wygodne limity czasu. Jeśli jeden z członków rodziny jest profesjonalnym sportowcem, to na siłowni domowej będzie najlepsze miejsce na półki z filiżankami, medalami i dyplomami. Wiele osób woli zajęcia z instruktorami wideo, co oznacza, że U dwieście B U dwieście B jeśli to możliwe, osobiste centrum fitness powinno być wyposażone W telewizor i odtwarzacz D V D istnieją jednostki z wbudowanym odtwarzaczem i portem U S B na dyski flash. Fani piosenki akompaniamentu wszystkich ich sprawy nie mogą zrobić na siłowni bez instalacji muzycznej. Dekorowanie miejsca możesz ozdobić pokój z kulturystami dla mężczyzn i fotografiami modeli lub ukochanych gwiazd biznesowych dla kobiet. Ogólnie rzecz biorąc, wszelkie obrazy, obrazy, figurki sportowe lub bliskie tematy sportowe będą tutaj odpowiednie. Jak wyposażyć domowa siłownię? W domowej siłowni należy zainstalować co najmniej jeden handlarz cardio, bieżnia lub elipsoida. Reszta sprzętu i urządzeń należy wybrać w zależności od osobistych celów, preferencji i, oczywiście, płci szkolenia. Kobieta planującą zrzucić kilka kilogramów z głowa, wystarczy na symulator cardio, kilka hantli i wideo prasowe. Mężczyźni będą potrzebować poziomego paska, symulatora zasilania lub paska, być może gruszki bokserskiej. Wymagana jest jedna mata na zajęcia na podłodze. Kiedy wyposażając domowa siłownię dla całej rodziny, wskazane jest, aby nie konkurować z zapasami, aby kupić kilka fitball, szwedzka ścianę, obrecze, lime. Wszystkie gospodarstwa domowe będą zachwycone, od małego do wielkiego gwarancji. Przy imponującym rozmiarze pomieszczeń zarezerwowanych dla siłowni możesz dodatkowo wyposażyć przestrzeń w stół tenisowy lub bilardowy. I wreszcie, aby zrozumieć, jak najlepiej zorganizować przestrzeń, spójrz na internetowe zdjęcie domowych siłowni, abyś mógł narysować wiele interesujących pomysłów. Skręcać na stronie w kontakcie z napisz komentarz, jeśli jesteś człowiekiem, nie zmieniaj następującego pola, wpisz swoje imię, twoje imię. Włącz JavaScript, aby użyć tego formularza. Twoje imię, anonimowy, szybka rejestracja na stronie, komentarz, dwudziestego trzeciego czerwca. tysiąc szesnaście dwa anonimowy, jaka jest cena? Napisz komentarz, jeśli jesteś człowiekiem, nie zmieniaj następującego pola, wpisz swoje imię, twoje imię. Włącz JavaScript, aby użyć tego formularza. Twoje imię, anonimowy, szybka rejestracja na stronie, komentarz, dwudziestego trzeciego czerwca. tysiąc szesnaście dwa anonimowy, jaka jest cena? Jaka jest cena? Informacje kontaktowe, reklama na stronie internetowej Zostań autorem i zarabiaj, portal budowy Strort dwa tysiące jedenaście dwa tysiące osiemnaście. Artykuły o naprawie, budownictwie, materiałach budowlanych. Kopiowanie informacji ze strony jest możliwe tylko z zgoda biura redakcyjnego lub wskazując bezpośredni link do źródła. Uzasadnienie prawne. Dziękujemy za obejrzenie naszego filmu o Dom Domowa Dom Gym. Mamy nadzieję, że zainspirowaliśmy Was do stworzenia własnej przestrzeni do ćwiczeń w domu. Pamiętajcie, że regularna aktywność fizyczna przynosi wiele korzyści dla zdrowia i samopoczucia. Zachęcamy do dzielenia się swoimi pomysłami i doświadczeniami w komentarzach. Do zobaczenia w kolejnych materiałach.